Wykrzykuj Panu cała ziemio.
Tematem tegorocznego X-Campu jest temat punkt oparcia. Chcemy tym reagować na stale zmieniające się warunki w tym świecie. Wszystko mieni się. Pewność, którą przeżywaliśmy przez trzydzieści lat od rewolucji, odczuwamy, że zmienia się. I my chcemy zareagować na, na ten zmieniający się świat. Chcemy, chcemy powiedzieć, że jest tu coś, co nie mieni się, co jest pewne, co jest, o co można oprzeć swoje życie. Tym oparciem i punktem oparcia chcemy o tym rozmyślać i chcemy młodym ludziom podsunąć te pytania, żeby rozmyślali o tym, że punktem oparcia w życiu, którym, o którym możemy oprzeć swoje życie, to Jezus Chrystus.
Śpiewają namiętnie, ja do Ciebie, Jezu, tęsknię. Firmament ogłasza, firmament ogłasza, każda gwiazda to oznajmia, że
Witam serdecznie, z tej strony Grzegorz Kloc. Pozdrawiam wszystkich widzów, drogich widzów Głos Live w Republice Czeskiej. Miałem już dwa koncerty w Czechach, to jest trzeci, ale ja po prostu te, te relacje nawiązuję poza koncerty. Koncert to jest takie, hmm, to już jest taka wisienka na torcie i najpiękniejsze rozmowy miałem wczoraj z kuchni, z paniami, które y, służą tutaj wolontaryjnie. Tak naprawdę one są nauczycielkami, y, też jest jeden lekarz. I tu jest tak cudownie, że naprawdę no, czas bardzo szybko <laughs> płynie tutaj, ponieważ ludzie są super, młodzież jest super. No na pewno ja mam sporo do przekazania. Poza moim świadectwem, jak się nawróciłem, jak poznałem Jezusa, to oprócz tego mam dużo do przekazania takiej, takiej wiedzy czysto muzycznej, doświadczeń po prostu, jakie zagrożenia niesie scena, bycie na scenie, czyli, czyli czasami jest tak, że bardziej zdolny jakiś muzyk, który gra uwielbienie, gospel albo w chórach gospel, albo gdzieś po kościołach gra, nagle rozwija się i wskakuje na dużą scenę i nie wie, jak sobie poradzić, czyli jak e, być mocnym w Jezusie Chrystusie, nie zwariować i być na, nadal bardzo dobrym i rozwijać się i być najlepszym. Tak więc to ja znam parę odpowiedzi, parę sekretów, jak to robić, ale tego nie zdradzę tutaj, żeby ktoś jeszcze przyszedł na konferencję ze mną czy seminarium, opowiem o tym.
Pewność mam i wiem, że wiem, nie cofnę się, nie poddam się. Gdy przed sobą widzę wiary cel, Jezus ze mną jest. Nie pokona mnie już żaden strach, Jezusa mamo zmienia świat. Jestem tu i On tu jest, ramię w ramię, face to face.
Muzyka chrześcijańska to jest dla mnie przede wszystkim przesłanie Ewangelii. I to już nie ma znaczenia, czy ktoś lubi jazz, czy rocka, czy, czy jakieś inne style. Ja też wychodzę z założenia, że nie trzeba po prostu grać muzyki chrześcijańskiej, tylko trzeba być muzyką. Trzeba po prostu, nie trzeba uwielbiać Boga, tylko trzeba być uwielbieniem. Więc takie mam do tego podejście, że Ja jestem naczyniem, jestem narzędziem, Bóg mnie używa e, dzięki swojej łasce i moim zadaniem jest tylko poddać się Jemu i to jest muzyka chrześcijańska. Wielu ludzi e, muzykę chrześcijańską traktuje na takiej zasadzie, żeby się wybić troszkę ambicjonalnie. Ja dawno umarłem dla swoich ambicji, nie mam właśnie ambicji, żeby być w R M F-ie, w Z C i tak dalej, ale nie mam ambicji po prostu takich, żeby, po prostu, żeby dziś zrobić wielką karierę, bo ja już karierę, karierę miałem pod koniec lat dziewięćdziesiątych, ona wyszła mi bokami, także mogę o tym długo, długo opowiadać jeszcze.
Ja i Jezus zdobędziemy świat. Ja i Jezus, Jezus i ja. Ja i Jezus zdobędziemy świat. Ja i Jezus, pewność mam.
Program X-Campu jest bardzo ciekawy. Mamy ewangelizacje, które zaczynają się o godzinie szesnasta trzydzieści. To jest popołudniowy program, mamy wieczorne koncerty, koncerty na głównej scenie i potem program na scenie alternatywnej, który jest w kulturowym ośrodku gminnym. No i do południa mamy wykłady i seminaria i też różne, różne workshopy.
Děkuji ti za to, že ty nás spojuješ, i když se neznáme, tak můžeme sdílet jednu víru v tebe.
Na tegorocznym X-Campie jest zarejestrowanych czterysta dwadzieścia osób. To są ci uczestnicy, którzy tu śpią i poza tym potem program otwiera się do, do ludzi, którzy mogą przyjść, popatrzeć na Xcamp, no i, i na tym X-Campie jest około tysiąc, około tysiąc ludzi. Mamy po raz pierwszy większą grupę i jesteśmy z tego, bardzo się z tego cieszymy, mamy większą grupę z Polski. No, mamy gości z Słowacji i z Czech i, i, i z Czech jest więcej ludzi, zaczyna ten Xcamp być taką jakąś, bych powiedział, marką.
Jesteśmy przed projekcją filmu Uratowane z Mariupola, który ten film stworzyliśmy no, po prostu live, wtedy kiedy działa się akcja ratunkowa. My, Amerykanie i Ukraińcy, pomogliśmy uratować sześćdziesięcioro sierot z Mariupola, na który już spadały rosyjskie rakiety. To było świetne dla nas wydarzenie, ponieważ mogliśmy w mgnieniu oka pomóc tym sierotom, ale też było bardzo, bardzo przejmujące, bo to były ofiary nie tylko wojny, ale też, można powiedzieć, losu.
Wreszcie po czterech godzinach pociąg z sierotami dociera na lwowski dworzec. Amerykanie biegną po peronie, by je uściskać.
Jest też takie fajne to, że kiedy uratowaliśmy te dzieci z Mariupola, w to było wiele narodowości, wiele osób z, zaangażowane, czyli Amerykanie, Polacy, Niemcy, Rosjanie. I się okazało, że jeśli my w słusznej sprawie staniemy razem, to wtedy też wygramy i możemy coś dobrego uczynić i to na chwałę Boga.
Kiedy ty y, przyjechałaś do Polski, który to był rok?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty.
dziewięćdziesiąty szósty, okej.
Tak. Dostałam się na studia do Polski. Urodziłam się w Kazachstanie, przyjechałam do Polski na studia i zdecydowałam, że zostaję w Polsce jako obywatel Polski. To oznacza to, że wiem, kim jestem, czyli tak, w połowie, jedna czwarta jestem Polką, jedna czwartą jestem Niemką i w połowie jestem Rosjanką. I zdecydowałam być obywatelem Polski, a to mnie oznacza to, że poznaję, poznałam język, bo nie znałam tego języka, poznałam język polski, kulturę polską, historię swoich pradziadków i dziadków, dlaczego zostali jako Polacy wysłani do Kazachstanu. To też dla mnie oznacza to, że interesować się historią swoich przodków i bronić tej historii i powie-, no, wiedzieć, jaka jest prawda, patrzeć na fakty i te fakty przedstawiać.